Krabeczki, parę miesięcy temu znalazłam 4 kotki w śmieciach. Wrzuciłam z tego film na YouTube, który wam się bardzo spodobał. Obecnie ma ponad 500 000 wyświetleń. Wielu z was pytało, co słychać u kotków, więc postanowiłam nagrać drugą część. Miłego oglądania!
No jak tam? Tu jest Pirania, jest Gizmo, Tigerek i Model. Model, czyli Moduś, trzyma Tigerka, a Tigerek leci do Piranii. <laughs> A Gizmo jest tam gdzieś z Okso i z Alesją. Krabeczki, jedziemy na zakupy. <laughs> I Alesja opluła kamerę właśnie. Zobaczymy, czy w ogóle pójdą. Idziemy do sklepu, czy nie? Nie chcą iść, bo Tigerek się rozkłada. <laughs> Już pakujemy. No, tutaj pokażcie, jak zakupy robią.
No, musicie zrobić ładne zdjęcia.
<laughs> Super. Przepięknie, tak.
Śliczne są.
Tu się wszystkim podobają się w sklepie kotki, tak.
Jeden burasek, a drugi biały, piękny. Ale one nie są takie już, jeszcze już malutkie.
Już trochę podrosły, tak. A teraz Gizmuś interesuje się kierownicą, tak? Aleska zajada babeczki z kremem pistacjowym, dobre?
Mega dobra.
Od 1 do 10 ile?
9.
No wy już jadłyście głodozmorki, został tylko Froduś. A tu będą kotki oglądać zaraz film w kinie. I będzie film. Zaraz przyjdzie Gizmuś jeszcze.
Krabeczki, jesteśmy pod przychodnią Danwet i nie wiedzą, że ich niespodzianka czeka, bo idziemy na szczepienie.
Tak, idziemy, zaraz wchodzimy na szczepienie, a tu syn błogo śpi, tak?
Jesteśmy i zaraz wchodzimy.
Oni już wiedzą, co je czeka. Nie.
Żadne wymioty, biegunki, nic takiego.
Nie, raczej nie.
To się biegunkę ostatnio miały, ale
Tutaj są książeczki. To zależy, jak coś zjedzą czasami innego niż karma, to się może
Mhm. To?
laktoza chyba, nie?
zdarzyć. Natomiast on nie ma zębów na dole. Nie wiem, czy to jest normalne.
Zaraz zobaczymy. No one są w takim wieku, że powinny wymieniać.
Okej.
Wszystkie mają takie trochę zapalenie dziąseł tak w ogóle, a ten...
Serio? Zapalenie dziąseł?
Nie, no w porządku jest. Tu na górze bardziej nie ma, bym powiedziała, niż na dole.
A też jakiś szczerbatek.
Ona faktycznie szczerbatek jeszcze.
Ale chciałam.
Udaje, że go nie ma.
Idę tylko po wagę.
Moduś udaje, że nie ma mnie.
On wie, co na niego czeka.
Nie. No, kiedyś ważył 600 gram, a teraz?
Ma chyba z dwójkę, czy jeszcze nie?
Zobaczymy, czy dwójka wybiła.
Wybiła. 200.
Jest!
2600 nawet nam się wydarzyło.
Wow.
A tutaj to jest pampuch.
O, tutaj to będzie rekord.
Jezu, z 3,5.
Jak się stresuję. <laughs> To tylko ważenie! Moduś.
No. Czyli 450, tak.
Wow.
Dobrze.
Jest mycie uszu.
Uuu, ile tam będzie bakterii?
No trzeba czasami myć uszy, co?
O fu.
Może będą lepiej słyszeć.
I będziecie lepiej słyszeć, na pewno. Zobacz, jaką ma fajną minę. I co, i na co będziemy szczepić dzisiaj?
To jest panleukopenia, herpes i kaliciwirus. W tej podstawowych szczepieniach zakaźnych.
Co tam mówisz?
Chyba tego najmniejszego, takiego najsłabszego, że tak powiem.
Tak, możemy od niego zacząć.
No to tak, będę prosiła, żeby mi ktoś przytrzymał jakby jego za przód.
Trzymaj, Alesja. Mhm.
Dobra, może być jakieś miałknięcie. O, już jest nawet, a jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Mhm.
Ekstra, bardzo grzecznie, super.
Jest. Tak, bardzo ładnie.
Super.
Dałeś radę, super, dzielny. Tak sobie tutaj postanowiły się w kąciku schować.
Jest Alesja. Czy ty poczujesz coś?
Niedźwiadka naszego.
O, poczułem.
Coś poczuł. O, nawet śpiewa. Co tam się dzieje?
Nie podoba się. Nie podobało się.
Jest, brawo, dzielny byłeś. Pierwszy śnieg. Jak tam? Jak ci się podoba pierwszy śnieg, Gizmosiu? Pierwszy śnieg! Gizmusia, pierwszy śnieg. Ojej, jej, jej, jej. No, kto tutaj idzie? Kto idzie tutaj? Pizutki? O, nie za bardzo. Chyba się nie lubią. Froduś!
Krabeczki, zobaczcie, właśnie pirania przed chwilą ząbka zgubiła.
Tak, to jest ząbek mleczny kota.
Pirania.
Właśnie wyleciał tutaj stąd, tak.
I właśnie tutaj. I teraz jest tak jak ten.
Jest teraz szczerbatkiem, takim samym szczerbatkiem jak Moduś.
Jak Moduś.
No właśnie, pokaż. No to wróżka zębuszka będzie, tak. Kotusie były kąpane, bo się ubrudziły, bardzo w błotku były. I teraz po kąpaniu się wygrzewają przy kominku. Tak, tutaj nawet jest piranka sobie śpi. Ale fajnie. Do cioci Ewy kotki przyszły, tak? Oksuś też jest. No idziemy, idziemy. Jak tu ładnie.
To jest miejsce jak z bajki, prawda, Froduś?
Kć, kć, kć.
Krabeczki, jesteśmy już gotowi, a teraz będą foteczki.
Jakie one są grzeczne na tej sesji. No tak, jestem grzeczny. Tak. Wszystkie są grzeczne.
Mam podobno
O, jak ładnie, cudownie. Królowa kocia. Kocia królowa święta.
A tutaj sobie Anuś pozuje z koteczkami. O, a ten się myje. Jak ty możesz się myć podczas sesji?
I na kolejnym szczepieniu jesteśmy u pani doktor. Tak, tak, znowu będziemy igiełką się traktować.